Zima nadciąga nie tylko w realu, ale i w Grze o Tron. Wielu fanów serii w końcu doczekało się długo oczekiwanego momentu w ich ukochanym serialu oraz serii książek. Konflikt nabiera rozpędu i wielu z nas w zbliżającym się serialu oczekuje naprawdę smakowitych wątków fabularnych. Oto 6 najbardziej oczekiwanych zwrotów akcji, motywów czy wydarzeń, które chcemy zobaczyć w kolejnym sezonie Gry o Tron. Ostrzegam, że część zawartych tu informacji można traktować jako spoilery, choć do końca nimi nie są, bo żadne plotki na temat fabuły sezonu nie są potwierdzone. Traktujcie je więc bardziej jako fan teorię i luźne przemyślenia. Czy poznamy w końcu trochę bliżej białych wędrowców? George R.R. Martin wciąż nie pisze nawet słówkiem na temat pochodzenia tej tajemniczej rasy. Demony, dawni bogowie, zmutowani ludzie, po prostu inna rasa posługująca się pradawną magią, z kim tak naprawdę toczą konflikt i jaki jest ich cel. Liczę, że ten sezon w końcu uchyli rąbka tajemnicy i poznamy choć parę faktów o białowłosych liczach. To, że Wielki Mur padnie, wydaje się być niemal pewne, co będzie oczywiście stanowiło motyw przewodni przynajmniej jednego odcinka. Oby było to równie widowiskowe jak podczas ostatniej walki. Przybycie Aryi do Winterfell to długo wyczekiwany moment przez wszystkich fanów tej postaci, która z mało znaczącej fabularnie dziewczyny wyrosła na jedną z głównych bohaterek ze swoim własnym solowym wątkiem. Plotki głoszą, że Arya będzie odpowiedzialna za zabicie Littlefingera, ale póki co ta informacja daleka od spoilera. Wyrok rzekomo wydać ma na niego Sansa. Jedno jest pewne, Arya będzie znajdować się niedaleko Starków, gdyż aktorka była widziana na planie z resztą obsady. Czy będziemy świadkami tak zwanego cleganebowl, czyli wielkiego starcia braci? Ogar rzekomo nie żyje, podobnie jak Sir Gregor, jednak wiele wskazuje, że ten drugi jest żywym trupem w postaci Sir Roberta Stronga. Został wybrany przez Cersei na swojego czempiona w zbliżającym się pojedynku z Wiarą. Po stronie zakonu miałby stanąć tajemniczy ogromny grabarz, którego spotyka Brain i który wspomina o śmierci Ogara i o własnej, po której odrodził się dla świata na nowo. Fani twierdzą, że to nikt inny jak sam Ogar. W ten sposób dwóch braci spotkałoby się po raz ostatni w wielkim pojedynku. Inne oczekiwane wątki to oczywiście pokaz mocy Brana, walka o Kingslanding i tajemnica Melisandre. No i do tego wszystkiego dochodzi oczywiście jeszcze obowiązkowy wątek śmierci któregoś z głównych lub drugoplanowych postaci, bez których sezon Gry o Tron się nie obejdzie. Osobiście stawiam na Littlefingera, jednak piszcie w komentarzach, kto jest waszym typem. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zlukajcie inne nasze odcinki, dajcie znać, czy chcielibyście więcej materiałów na temat Gry o Tron. Sub oczywiście mile widziany i do zobaczenia.